Twoje oblicze ujrzą ludzie prawi. Twoje oblicze ujrzą ludzie prawi. Pan w świętym swoim przybytku, na niebiosach Pan Pana. Oczy Jego patrzą, a powieki śledzą synów ludzkich. Bada Pan sprawiedliwego i występnego, nie cierpi Jego dusza miłujących nieprawość. Bo Pan jest sprawiedliwy i sprawiedliwość kocha. Ludzie prawi ujrzą Jego oblicze. Alleluja, alleluja, alleluja. Poślę wam Ducha prawdy, On was doprowadzi do całej prawdy. Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Jana. Gdy Jezus zmartwychwstały ukazał się uczniom nad jeziorem Genezaret, Piotr, obróciwszy się, zobaczył idącego za sobą ucznia, którego miłował Jezus, a który to w czasie uczty spoczywał na jego piersi i powiedział: Panie, kto jest ten, który Cię zdradzi?
Gdy więc go Piotr ujrzał, rzekł do Jezusa: Panie, a co z tym będzie? Odpowiedział mu Jezus: Jeżeli chcę, aby pozostał, aż przyjdę, co tobie do tego? Ty pójdź za mną. Rozeszła się wśród braci wieść, że uczeń ów nie umrze. Ale Jezus nie powiedział mu, że nie umrze, lecz jeśli ja chcę, aby pozostał, aż przyjdę, co tobie do tego? Ten właśnie uczeń daje świadectwo o tych sprawach i on je opisał. A wiemy, że świadectwo jego jest prawdziwe. Jest nadto wiele innych rzeczy, których Jezus dokonał, a które, gdyby je szczegółowo opisać, to sądzę, że cały świat nie pomieściłby ksiąg, które by trzeba napisać. Oto słowo Pańskie. Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Chrystus Pan zmartwychwstał. Kochani i umiłowani bracia i siostry, parafianie drodzy, wielebne nasze siostry zakonne, ukochani Boże dzieci. Pan Jezus dzisiaj daje świadectwo o swoim uczniu, o Janie Apostole Ewangeliście. Jest bardzo dużo komentarzy biblijnych na ten temat, na w ogóle jedno zdanie Pana Jezusa, który powiedział: ja chcę, aby pozostał, aż przyjdę. I to oznacza, że Pan Jezus z jednej strony mówi o końcu świata, a z drugiej strony mówi o tym, że każdy z nas, kto jest umiłowany uczeń, to żyje dlatego, aby Pan Jezus mógł przyjść do każdego człowieka. Pozostanie, aż przyjdę. I Pan Jezus przychodzi do nas we mszy świętej, przychodzi do nas w każdej modlitwie, w każdym sakramencie i dla innych ludzi, którzy też w większej czy mniejszej mierze są apostołami, uczniami Pana Jezusa, Mają brać przykład z tych uczniów umiłowanych. To nie znaczy, że Pan Jezus robi jakąś różnicę, że święty Piotr jest najważniejszy, bo otrzymał władzę Królestwa Niebieskiego, klucze do bramy nieba. To nie znaczy, że święty Jan jest ważniejszy w tym, że Pan Bóg, Pan Jezus jego więcej kocha niżeli innych, bo wszystkich jednakowo kocha. Ale to oznacza, że każdy z uczniów, każdy z apostołów ma szczególne zadanie, ma szczególną misję. I święty Jan, który opisuje dzisiaj o sobie tą Ewangelię, mówi, że on jest tym świadkiem przyjścia Pana Jezusa, czyli świadkiem miłości Pana Boga. Jeżeli Pan Jezus przychodzi do nas, przychodzi każdego razu tak, jak ma przyjść ostatni raz. To znaczy, że Jego miłość jest spełniona, Jego miłość jest wielka. Jego miłość jest na tyle nam potrzebna, że jest ważniejsza od końca świata. I nieraz ludzie pobożni, bardzo tacy zjednoczeni z Panem Bogiem, mówią, jeżeli ja przyjąłem Najświętszy Sakrament, jeżeli ja przystąpiłem czy przystąpiłam do Komunii Świętej, dla mnie wszystko inne już jest nieważne. Najważniejsze, że przyszedł Pan Jezus i może w tym czasie być nawet koniec świata. Pamiętam, jeden ksiądz kiedyś po rekolekcjach dawał takie świadectwo, że mówił o końcu świata, że każdy ma być gotowy na ten moment, że jest to, tak jak Pismo Święte mówi, straszny sąd. To ktoś po mszy świętej przyszedł do niego i mówi: Ojcze Duchowny, wszystko jest prawda, ale ja rzeczywiście nie boję się końca świata. Jeżeli przyjęliśmy Pana Jezusa w Komunii Świętej, to ten koniec świata może być i teraz. I to jest taka prawda, że przyjście Pana Jezusa nie jest sądem dla nas, ale jest wyrazem miłości. I człowiek, który nie ma wielkiej wiary, on patrzy na ostatnie przyjście Pana Jezusa jak na sąd. A człowiek, który bardzo kocha Pana Jezusa, który ma wielką wiarę, patrzy na ten ostatni czas, ostatni moment, na ostatnie przyjście Pana Jezusa jak wyraz Bożej miłości, jak wyraz Bożego zatroskania, jak Bożą opiekę.
Dlatego my dzisiaj również powtarzamy za świętym Janem Apostolem. Jeżeli trzeba byłoby spisać to wszystko w księgach, nie wystarczyłoby całego świata, aby ich pomieścić, ale wystarczy serce człowieka, wystarczy serce ludzkie każdego z nas, aby pomieścić Pana Jezusa, który do nas przychodzi w taki ważny sposób, jakby to miało być na końcu czasów. Przychodzi, bo czasem w naszym życiu są takie ostateczne rzeczy, bardzo ważne, że już innych nie może być. I w tym momencie przychodzi Pan Bóg, aby być może czasem ostatnią deską ratunku, ale być najgłówniejszym, aby ogarnąć nas swoją miłością, swoim sercem, które to serce Boże czcimy teraz w miesiącu czerwcu. W osobliwy sposób oddajemy cześć Panu Jezusowi w czerwcowych nabożeństwach. Dlatego kiedy święty Piotr jeszcze raz go pyta, a co ma być z tym uczniem? I Pan Jezus mówi, jeżeli chce, aby pozostał, aż przyjdę, co tobie do tego? Ty pójdź za mną. I każdy z nas pozostaje każdego dnia jeszcze na tym świecie tylko dlatego, aby być świadkiem Bożej miłości dla drugiego człowieka. I prośmy Pana Jezusa, abyśmy wiernie służyli Jemu, abyśmy gorliwie przeżywali każdy dzień w modlitwie i w Bożym miłosierdziu, abyśmy dla drugich ludzi byli prawdziwymi świadkami miłości Pana Jezusa. Amen. Chrystus Pan zmartwychwstał.